Tak, nieuczesany, a gruby do filmu pokazuje cały brzuch. Film wam robię.
No.
O, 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 o. O, o. Ta, ale to jest żul. No to jest żul normalnie.
Dlaczego żółw?
Wyżulił od ciebie głaski.
Aha.
No. Tak po chamsku, że po prostu wyłożył ci się na łóżko. Już bardziej nie można.
Halo? Wracam już z Lubina do domu. Przy, wokół Lubina jest pełno kopalni. Więc jeszcze na odchodne sfilmuję. Na odchodne sfilmuję jakiś szyb. Ech. I lecę dalej. Pełno tutaj jest odpadów po wydobywaniu miedzi. Jestem w pobliżu miejscowości Żary. Znajoma mi mówiła, że tutaj jest jednostka wojskowa. Być mo- Być może to to. Poprawka! To już nie jest znajoma, tylko kumpela. Przez wielkie Q. A teraz kontynuuję moją trasę powrotną do Szczecina. Jest ciepło, słonecznie, wiatr w plecy, więc droga bardzo, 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 bardzo łatwa. Aż można zasnąć nawet. Tylko lepiej nie zasypać przy takiej prędkości. Zbliżam się do kolejnej miejscowości. To jest Forst, czy jakoś tak. Nazwę wyświetlę na ekranie. Jest godzina osiemnasta, a to jest Frankfurt nad Odrą.
E, ta część szlaku rowerowego nad Odrą, dwadzieścia kilometrów na południe od Kostrzyna, bardzo mi przypomina drogę rowerową nad Fuldą, bo podobnie jak nad Fuldą jest droga rowerowa ciągnie się pod wzniesieniem i obok rzeki.
Przyleciała, przyleciała kukułka i zaczęła mi kukać nad uchem.
Trzy dni temu była zima, a od wczoraj jest lato. Wiosna trwała jeden dzień. Ale sobie ktoś znalazł miejscówę do rozbicia namiotu. Prawie jak bezludna wyspa. Podjechałem już tro- trochę pociągami, ponieważ nie mam już za dużo czasu. Teraz jestem sobie na stacji w Tantow. Mogłem podjechać do samego Szczecina, to już do Szczecina można dojechać pociągiem. Ale kupiłem bilet tylko do Tantow, więc wysiadłem w Tantow. Jadę do jakiegoś sklepu. Do domu wróciłem bezpiecznie, nie było żadnych kontroli, nie licząc pary policjantów na dworcu w Angermünde. Aczkolwiek oni chcieli tylko sprawdzić dowód osobisty i to wszystko.